Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka står på meg, så jeg lener meg tilbake, livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den.
Siema, z tej strony Misiek. Dzisiaj gramy w Farminga dziewiętnaście, o, osiemnaście na telefon. I tak, Forti ze mną jest. My siejemy zboże. Znaczy, nie wiem, nie no, nie kukurydzę. Mój stan konto to jest y, sto tysięcy, oj, tak, sto tysięcy trzysta, sto tysięcy trzysta. Czekajcie, mam misję. Ja sobie... Tak, mogę pojechać. Tylko wymienię traktor. Dobra. Jedziemy. Jak zrobię tą misję, to może wam pokażę, bo chciałem... A nie, tutaj powinienem dostać trochę, trzydzieści może tysięcy, albo dwadzieścia pięć. Zarobię jeszcze z pola jednego i drugiego, to około dwustu powinienem mieć. To jeszcze czterdzieści, to bym tego lepszego fast tracka kupił. Chyba żebym tego yy, fast tracka gorszego. Oczywiście, a nie mówiłem wam. Chciałbym e, może w tym odcinku albo w kolejnym e, kupić e, J C B Fast Track. A potem wam pokażę. No i e, jakbym e, właśnie teraz zarobił kasy na drugiego, tego lepszego fast tracka i potem bym zarobił kolejne, kolejną kasę. Bym właśnie sobie mm, kupił e, tego gorszego fast tracka, by mi zostało kasy, bym sobie kupił największy siewnik. E, pszenicę mam całą. No i jedziemy z pszenicą. Y, pociąg, który nie jeździ. sto pszenicy mam. Już ten mój traktor już, już ledwo można powiedzieć, że dyszy i trzeba już go naprawdę wymienić, bo yy, ten traktor już trochę ma. Pierwszy odcinek, drugi powinien, znaczy zawsze to powinien być, że taki traktor jeden na przykład do któregoś odcinka ma dotrwać. Ale nawet w pierwszym odcinku jakbym go sprzedał, to bym miał na przykład y, siedemdziesiąt kilka, tak mi się wydaje, siedem, albo osiemdziesiąt kilka do dwadzieścia pięć y, tysięcy, znaczy y, osiemdziesiąt lub siedemdziesiąt kilka tysięcy dodać dwadzieścia pięć Tysięcy, no to um, dziewięćdziesiąt pięć albo sto pięć. No to to jest bardzo dużo i za te pieniądze bym mógł sobie kupić... Yy, o, mało dostałem. Dostałem czterdzieści, czternaście. No, mało. I taki stary traktorek mam. Widzicie, jaki jest brudny? I takim traktorem muszę się wozić. No. Dobra, przełączamy się. Chyba trochę mi się zasiało kukurydzy, nie wiem. Myślę, że nie. No ale jak mi zwiędnieje, no to trochę będzie tak niefajnie. No i jedziemy. I właśnie od mm, Forty w pierwszym odcinku, to tak mi się wydaje, że mówił, bo on chciał właśnie, żeby to był jego traktor. Ale ja tego traktora też jak sprzedam, to będę miał kasę na nowego, to mu kupię jakiegoś. Na pewno tak, no nie wiem, do dwustu tysięcy, do stu. Dobra, zanim ja to zasieję, to miną wieki. wieki. No to zrobię przerwę, narka. Dobra, już e, jesteśmy. Zasiałem. Tak, i tutaj powinniśmy na tym zarobić około, no, na dwóch polach trzydziestu tysięcy, czterdziestu. To będziemy mieli sto osiemdziesiąt, ale nam jeszcze dwudziestu kilku tysięcy brakuje do właśnie tego. Mm. Mm. I no. Mm. Teraz sobie może zasiejemy. Mm. Niech będzie rzepak. Na rzepaku gdzieś. Aha, ja naj... Chyba że teraz sobie z silosa, jak jest w silosie coś, to sobie do silosa pakuję. No ale to nawet nie głupi pomysł. Wiecie co? Zrobię przerwę, może do silosa sobie wpakuję narka. Jednak do silosu pojadę na, na filmie. No to trochę mi to zajmie, więc kolejna <laughs> przerwa. Już kończę. Tylko został mi taki kwadracik. No i to nie musi być chyba równo.
<clears throat> No. Kolejny odcinek będzie z czternastki albo wcale się nie pojawi, nie wiem. Jutro też powinny się pojawić trzy lub dwa lub cztery odcinki. Jak będę miał czas. Tak powiedzmy, no nie wiem kiedy dokładnie. Ale po prostu się pojawią, o tak wam powiem. Po prostu się pojawi. Tak sprawdzam. I może um, Body Toss zaczniemy nagrywać. Znaczy Body Toss to może jeden odcinek będzie, nie? Dwa, jed, jeden, dwa. Dobra. Dobra, już jadę odstawić. Niech rośnie. Tutaj już coś zaczyna rosnąć. Dobra. Dobra, odstawiam i widzimy się już z pełną przyczepą. Dobra, mam pełną przyczepę. Z silosu napełniłem. Yy, zapomniałem, jak to się nazywa. No. Jak chcecie więcej, to napiszcie hashtag hashtag J C B, czyli hashtag J C B, J C B i się pojawi. Teraz jedziemy sześćdziesiąt pięć i na waszych oczach sprzedam i kupię. Tak, bo już ten traktor. Dobra, robimy przerwę, bo kasy leci. Dobra, mamy sto sześćdziesiąt trzy tysiące, jeszcze odrobinki potrzebujemy. To powiedzmy, że... No nie wiem. Coś jeszcze weźmiemy z silosa. Dobra. Nie no, buraków nie. Kukurydzę nie. Słonecznik też nie. Ziemniaki też. Albo dobra, ziemniaki. Tylko tyle. Czy trochę mniej nawet tych ziemniaków. Bo po co mi tyle ziemniaków? Tyle. Oj.
Nie wiem jak... Ja cię, jakie to jest wnerwiające. Dobra, tyle. czterdzieści procent powinno styrczać. Dobra. Ziemnioków czterdzieści jeden procent i sprzedamy tylko do yy, równo albo trochę więcej, sześćdziesiąt pięć i się widzimy za chwilę. Już mamy sześćdziesiąt siedem. Jadę odstawić przyczepę. No i widzimy się. I teraz na waszych oczach kupuję J C B Fastraca trzy tysiące dwieście trzydzieści Extra. Ma dwieście trzydzieści koni mechanicznych i jego maksymalna prędkość sześćdziesiąt. Kupuję. Proszę. To jest mój J C B. Takie szybkie porównanko. No nie są. No i sprzedajemy tego. Mamy siedemdziesiąt pięć. No to nie wiem co kupić. Dużo jest tych. Nie wiem. Czekajcie, zrobię przerwę i się zastanowię. Kupię jeszcze ten duży siewnik. Na pewno będzie większy. O trzy metry. Dobra. Kupujemy. Kupujemy. Szybki. Jest J C B. Nie wiem, możemy jeszcze coś dokupić. Hmm.
Nie wiem. Większą przyczepę może? Nie wiem. Chyba, żebym to kupił, ale nie wiem. Dobra. Na razie zostawię te pieniądze, bo mi się przydadzą. No, fajniutki. Dobra, i chyba tym oto... Znaczy, tak mi się wydaje, że chyba... Mm, tym oto akcentem zakończymy ten odcinek. Ja byłem Misiek. Narka!